Dzień dobry, witam Państwa. PROCAM Alert. Znajdujemy się w okolicach Żnina w województwie kujawsko-pomorskim. Za mną plantacja pszenicy ozimej, odmiana Findus. Pszenica wysiana we wrześniu, odchwaszczana produktem Herold na jesień. Dzisiaj, jak widzimy, pszenica jest bardzo dobrze rozwinięta, bardzo dobrze rozkrzewiona. Na początek była dawka 200 kg saletry zastosowana. Widzimy, że pszenica ma bardzo dobry kolor. Po zastosowaniu tej dawki startowej przyszły opady, w wyniku czego ten azot bardzo dobrze się przemieścił w glebie i widzimy, że jest tutaj bardzo dobry rezultat działania tego nawozu. Następnie była wykonana korekta herbicydowa, tutaj głównie pod kątem chabra, produktem Pleban. 8 kwietnia z kolei był wykonany zabieg fungicydowy, tutaj z mieszaniną zbiornikową, w skład której wchodził Input, Ventur i Halny, czyli mieszanina pięciu substancji aktywnych, działających zarówno interwencyjnie, jak i zapobiegawczo na wszystkie najważniejsze choroby zbóż. Również był zastosowany regulator wzrostu w postaci produktu Modus Start oraz Stabilan. Następnie niestety po tych zabiegach nastąpił spadek temperatur, w wyniku czego zaobserwowaliśmy na końcach liści przebarwienia tego rodzaju. Jednak nie ma się czym przejmować, takie przebarwienia nie mają i nie będą miały wpływu na dalsze plonowanie oraz rozwój plantacji, a kolejne przyrosty liści praktycznie za chwilę zasłonią te przebarwienia. W takich warunkach tutaj po prostu dawno już nie padało. Można powiedzieć, że około 30 dni nie spadła kropla deszczu, dlatego też rośliny również mają trudności z pobieraniem składników pokarmowych. Dlatego, proszę Państwa, powinniśmy tutaj szczególną uwagę zwrócić na dożywianie dolistne tych roślin, z tego względu, że dlatego, że one nie mogą pobrać tych składników z gleby, my musimy dostarczyć je w formie oprysków. My, proszę Państwa, tutaj zalecamy mieszaninę NHCa Delta, czyli nawożenie dolistne azotem, do tego Proliv Max oraz Proliv Macro P razem z Improverem, które dadzą energii tym roślinom i wzmocnią system korzeniowy. Do zapoznania się ze szczegółami zachęcam do kontaktu z naszymi doradcami. Dziękuję bardzo.